Cześć, z tej strony Karton J P. Wiem, że mnie długo nie było na kanale, ale teraz już będzie systematyczne nagrywanie filmików na YouTube. To jest mapa od widza, komendy widzę tutaj są. <laughs> Dobra. No. Więc zasady... Oj! Tutaj był twórca napisany, jakby coś przez przypadek to zniszczyłem, ale najpierw zasady wejdźmy. Nie niszcz mapy. <laughs> Przypadek zniszczyłem. Grę na Game Mode zero, dobra. Game Mode zero. Nie u-, baw się dobrze. I na easy. A jest easy? Muszę to sprawdzić. Chyba jest. Normalny jest. No to nie, no, łatwy. No to już jest i zasady. Czy twórca mapy? No tutaj macie twórcę mapy, no i start. No to idziemy z koksem. Przygotowania. Wiadro lawy, wiadro lawy. Czy, aha, przepalaj tym. To mam przepalać, okej, no to, to dobra. Bezproblemowo. To tutaj kładziemy do piecyka. Tutaj do piecyka. Tutaj do piecyka. Tutaj do piecyka. I tutaj też do piecyka. Więc no. no. Wykorzystaj go dobrze. Aha, blok diamentu. No dobra. Wykop tyle surowców, ile potrzebujesz do walki. Kill off. Idź dalej. No dobra, no to... A, nie włączyłem sobie stopera, nie będę wiedział, ile nagrywam. A, to jest ciekawe chyba zrobione. Jak to jest zrobione? To, to jest chyba fajnie zrobione, tak, no. Fajnie to jest, fajnie ktoś to zrobił, fajnie ktoś to wymyślił. Ale jedno pytanie. Skąd ja wezmę drewno? Kilo? Aha, a, nie, czekajcie, skąd ja wezmę drewno? Skąd ja wezmę drewno? Na patyki. Na przykład. Żeby sobie zrobić mieczyk. Na przykład. Chyba będę się sobie szczytować drewno, bo mi się wydaje, że albo to jest bug na mapie. Albo, albo, albo... No, to jest albo bug na mapie, albo twórca ten... Albo nie wiem. Albo nie wiem, bo nie mam jak wykopać tego bloku. Tak naprawdę, dobra, dam sobie drewno. Eee, jak tak, jaka to była komenda? Give? Nie, to tylko nie było. To dobra, nieważne. Wejdę sobie po prostu na game moda. Nie pamiętam, jak, nie pamiętam jaka to była komenda, wiecie? No, nie pamiętam jaka to była komenda. Ale, ale tak i... No już teraz będę codziennie nagrywał, tak mi się wydaje, że codziennie będą wchodzić y, filmy na kanał, bo naprawdę dosyć długo nie nagrywałem. I ja za to przepraszam, dla tych osób, dla moich widzów. Ale tak czasami bywa, niestety.
Dobra, mamy drewno już, to możemy się dalej przygotowywać. Tylko co z tym drewnem zrobić? Ja bym sobie proponował zrobić kilof. Yy, mogę tak być, że to moja wina, że tutaj nie mam tego drewna, nie wiem. Jeśli tak, to przepraszam. Chociaż mi się wydaje, że to jest bug na mapie. Twórcą mapy można, może się napisać w komentarzu, jak było. No i teraz możemy sobie teraz kopać kobla nieskończoność. Ale ile na kobla będzie potrzebne? W sumie to chyba nie aż tak dużo. Chyba tyle wystarczy, co ja mam. Ale będę kopał żelazo. Co mogę powiedzieć przy kopaniu żelaza? Hmm. Jutro powinien też być film na kanale, pojutrze. Może coś z Shake'em będzie, tego to ja nie wiem. Ale już pewnie niedługo będą filmy z Shake'em. Nie wiem, kiedy Shake ma wystawienie ocen. Ale pewnie niedługo pewnie z nim też będą filmy. Może to z Wilczycą. To zobaczymy. Tego się dowiemy <laughs> jutro, pojutrze lub, lub jeszcze później. Ale na razie tutaj mi się wydaje, że tyle żelaza, ile mam, to mi wystarczy. Ale w sumie to ja nie wiem, czy mi tyle wystarczy. No, na razie tyle zostawmy. Niech się to przepala. Pyk. Pyk. Ja no powiedzieć, że troszkę marnuję to, ale w sumie to i tak tutaj tylko do żelaza tutaj potrzebuję przetapiania. Więc wydaje, że jest spoko. Dobra. I teraz, teraz muszę sobie zrobić kill off. Czyli jedno żelazo, drugie żelazo. No, hej, ale to sobie potrzebujemy trzy żelaza. No, to teraz mam trzy żelaza. I teraz sobie zrobię żelazny kill off. O, kawałki, fajnie. No, jeden kill off. I teraz, no i diament. Bo tylko jeden, nie? No tak. Tylko jeden, dobra, jak go wykorzystać? Mogę sobie zrobić klatę i będę o wiele mocniejszy. Mogę sobie zrobić miecz i spodenki. Dobra, zrobię sobie miecz i spodenki. To jest chyba, mi się wydaje, że to jest dobry pomysł, żeby sobie zrobić miecz i spodenki. Mi się wydaje, że to jest dobry pomysł, bo no, zawsze większy damage zawsze jest fajny. Teraz tylko to, to żelazo. Powiem tylko żelazo, no i teraz sobie zrobię buty na przykład, już będzie fajnie. Już sobie zrobię butki. Tak, dobra, mam tutaj kilof, mam miecz. To jeszcze, to jeszcze klata, bo się przyda. To już teraz sobie zrobię klatę. Taką, o. Jeszcze, jeszcze, jeszcze gdzie to jest żelazo jakieś. Tutaj jeszcze jest osiem żelaza. To czapka i to chyba wszystko już. No. To już wszystko, no to... No to idziemy dalej. No to idziemy dalej. Będziemy walczyć. No dobra, to idziemy. Go. Walcz. O nie!
O nie. O nie. Po zabiciu mobów kliknij. Zombie. Pająki. To jakiś guzik. Boss. Aha, to jest boss. Y Aha, po zabiciu potworów. O kurde, ale zepsułem. Ale zepsułem. Ja was przepraszam. Ja nie zabiłem wszystkich potworów. Ej, ja was przepraszam, poczekajcie. Yy, wejdę sobie game moda, game mode jeden. Ja was przepraszam. Naprawdę, kurde. Gdzie to jest? Dobra, tutaj. Teraz tutaj, walcz. Nie ma nic, nie ma nic. Dobra, wyłączam sobie game moda, idziemy dalej. Game mode zero. No i walczymy dalej. Chyba niedługo będzie muzyka w moich filmach lub coś, bo tak dosyć cicho jest. A nie, coś, coś wymyślę, wiecie? Chyba coś wymyślę. Może nie na jutro, ale... Ale coś wymyślę. Może nie jutro, może... Nie, ale coś będę musiał wymyśleć. No, no. Dobra. Walczymy dalej. A i to jest tych jajek? Aha, dosyć dużo jest tych jajek. No dobra. Sobie pozabijemy te potwory. Nie wiem, czy mam zabić wszystkie, ale chyba mam wszystkie zabijać. No to, no to będę zabijał wszystkie, nie? Nie ma problemu. Kurde. Pająki, a ty nie ma guzika. To nie ma guzika. To jest boss. Hm. Dobrze, zabijamy potwory. Zabijamy dalej potwory. O, już chyba siedem minut trwa mój ten film. W sumie nie wiem, ale coś tak około... Nie, nie dziesięć minut, ale troszkę trwa ten film, to spoko w sumie. No nie no, z mojej ekwipunku te potwory nie mają żadnych szans w sumie. Dobra. Dobra, nie chcę się walczyć z tymi potworami, bossa idziemy. O kurde, Guardian. O kurde. Jaki ten... Jaki ten potwór ma damage. O kurde. O nie! Ale damage, kurde. Chyba po wojaku jest ten pod Guardian. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Nie chcę mi się zabijać tych potworów. E, znajdź przycisk. A teraz mam znaleźć przycisk. No dobra. Poszukamy przycisk. Przycisk. Chociaż chyba komuś się nie chciał tutaj budować tego, na początku to było. Aha. Ale to nie jest ważne akurat. <laughs> Rabili, rab, w labiryncie podłoga nie jest ważna według mnie, więc jeśli robicie mi mapkę czy coś, to wiecie, że takie rzeczy nie są ważne. O. Gotów? No, jestem gotowy. I co? Co? Y, co? A gdzie ja? Co ja? Ej. Halo.
Ja chyba coś <laughs> zepsułem. No chyba tak. Chyba coś zepsułem, wiecie? Game Mode jeden. Dzięki za granie. Dzięki za granie. Aha, dobra, to podziękowania są. To już koniec mapki. Mapkę się mi się bardzo przyjemnie grało, powiem wam. Była ona według mnie bardzo fajna. Mogła być trochę dłuższa, bo tak naprawdę tylko te przygotowania najdłużej to trwały. No bardzo krótka mapa według mnie. Powinno być dłuższa, bo co kilka pokoików, ale komendy były dosyć dopracowane, więc, więc, więc wrzuciłem na kanał, nie? Te komendy są dosyć dopracowane, to według mnie to można jeszcze jakoś uszanować, ale może tak być, że zrobić taką mapkę, a mogę jej nie wrzucić na kanał, bo znam, że jest za krótka, już ta niech będzie już. Yy, chociaż te przygotowania najdłużej trwały tak naprawdę. Naprawdę jakbym tych przygotowań wam nie pokazywał, to ta mapa była bardzo krótka. No, była bardzo krótka. <clears throat> Ale to już nie jest jakoś ważne. To już fajnie, jakbyście zostawili w sumie łapkę w górę, jakbyście zasubskrybowali kanał. I niedługo się chyba pojawią jakieś nowe materiały, nie tylko Minecrafta na P, ale jaki to będzie Minecraft, to nie mówię. <laughs> Albo powiem w sumie, to będzie Minecraft prawdopodobnie konsolowy. Będzie nagrywany ekran tak jak mam na telefonie, nagrywam ekran telefonu, to tak będzie tak samo w tym Minecrafcie, bo prawdopodobnie sobie kupię niedługo P- PlayStation cztery. Jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądało, może dopiero kupię za miesiąc lub za półtora, a może kupię za kilka dni. Tego to do końca nie wiem, ale to już, to już, to już, to już, te, teraz to już w sumie nieważne. Więc to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Nie, w sumie się powtarzam. Po prostu cześć, pa pa. No i jutro powinien być film.